<clears throat> Witajcie w kolejnym filmie z Minecrafta na tym pięknym kanale. A tak, jesteśmy na moim serwerze. Jakbyście chcieli, to chcieli na niego dołączyć, oczywiście na survivalu, bo ja mam jako jedyny moderator i będę miał funkcję Boga, to wszystkich moich 10 widzów zapraszam, tych oczywiście, którzy mają Minecrafta. No i zapraszam na mój serwer, IP to tygryskowo.aternos.me. Ale dzisiaj nie zajmiemy się tym, bo czekam, aż dołączy jeden z moich kolegów z klasy. No i tak, nie pytajcie, czemu ja mam zaśmiecony ekwipunek sakiewkami z miedzią. Pyk, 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 pyk. Ale schowajmy to wszystko do bezpiecznej skrzyneczki. Tak, ja to wszystko sobie wcześniej kopiowałem. Wiem, że to nie powinno być legalne, ale tutaj zamierzam wybudować imperium razem z moimi kolegami i wami, więc wpiszecie IP, dołączycie i macie fajną bomboladę. Tylko parę zasad na początek. Nie niszczyć tego katalizatora, bo jakby to będzie świątynia moja. Poza tym, tym lepiej wybudować kopalnię gdzieś bardzo daleko. Bo uwaga, dajcie mi chwilkę. Pod nami jest dość niefajna niespodzianka lub też fajna, bo są dwa te drzewa z tym sekretnym podziemnym biomem. O, i komnata próby. Czy tam chyba kilka komnat próby. Naprawdę sporo tego tutaj jest, a na dodatek to wszystko jest tutaj zarośnięte. Więc myślę, że jak wejdziecie to i odnajdziecie to takie spostrzeżenie. Nie niszczcie nic tam. No ale jak mówiłem, większość tej podziemi to te laski. Szczególnie tutaj. Ale przynajmniej można od razu na starcie zdobyć aksolotla.
No chyba, że udało się trzy, no chyba, że te wszystkie potwory was tutaj zabiją. No ale pewnie ludzie będą tutaj kopać w celu odnalezienia komnaty próby. Obecnie maksymalna liczba graczy to 20. Tutaj mamy biom dżunglowy niedaleko. Dosłownie biom, tak, biom dżunglowy i tutaj już normalne jaskinie i lawapulki. Więc tutaj lepiej się nie kopać, bo można wpaść do lawy. Propos tego to mam nadzieję też, że będą blade ogrody, bo odkąd wyszła ta aktualizacja, tylko tego biomu szukam. Ale no cóż, dobra, to się może przełączę teraz na normalny tryb, czyli kreatywny. I wy, widzowie, niektórzy to oglądają, wpiszcie sobie w Minecrafcie tygryskowo.aternos.me i pomóżcie mi w budowaniu wielkiego imperium. I jakby co, jeszcze parę zasad. Oczywiście nie używam X-raya, nie prosimy mnie o item, nie rozwalamy nic, co ja już postawiłem. Nie niszczymy struktur oraz nie stawiamy tych wież z lawy. Ostatnio taki serwer miałem fajny i ktoś mi rozwalił to. No cóż, ale zaczynamy w takich obfitych lasach. Naprawdę warto. A czym my się w tym odcinku zajmiemy? Pytacie się pewnie. Ani więcej, uwaga, budowaniem dungeonu, czy raczej struktury, ale w celu, jakby to powiedzieć, upiększenia tego świata. Może naprawdę cuda zdziałać, korzystając z najnowszych bloczków w Minecrafcie lub też tych starych, jak było widać, ale najpierw muszę znaleźć odpowiednią jaskinię i nie, to nie będą komnaty próby, które w zasadzie... O chłopie, ale to duże, które w zasadzie są ogromne. No i dosłownie by trzeba by wszystkimi 9 osobami tam ruszać.
To ja bym chciał im taką własną strukturę gdzieś zbudować, ale nie wiem gdzie. No więc to troszkę mnie zajmie, więc widzimy się po przerwie. O, mniej więcej gdzieś tu, ale najpierw włączmy sobie dzień, bo nie chcę po nocach sobie tak budować. No dobra, jesteśmy teraz na kreatywnym i jakoś trzeba zrobić wejście. A mniej więcej wejście to będzie zbudowane w ten prostacki sposób. No, ja chcę to zrobić na podstawie, że no, na podobieństwo tych studni na pustyni. Więc ludzie, którzy tutaj dotrą, będą musieli rozkopać część tej rozwalonej studni w celu wejścia do środka. Poza tym w sumie nie wejście tam będzie wskazane sygnałem, który ja wyślę. Mniej więcej tak. Wiem, że gdzieś mniej więcej tutaj umieszczę nadajnik i on wystrzeli laser, który będzie widoczny z daleka. I doprowadzi ludzi tutaj, gdzie umieszczę tabliczkę. Ale najpierw zajmijmy się budową podziemia. No, podłoże już jest gotowe, że osoba, która postanowi, że zeskoczy sobie tutaj na dół, to trafia do wody, no i w takim pokoiku będzie się znajdywać. Postaram się tutaj o inne światło. Ale co jeszcze muszę gdzieniegdzie poumieszczać zarośnięte mchem bloki.
No i te popękane bloki będą potem wskazówkami do przejść różnych w tym pięknym dungeonie, który tak, jest wzorowany na tych świątyniach w dżungli, które nie dają ją rady sobie. Ale zobaczycie i ocenicie gdzie progres zaraz. <clears throat> No to tak. No tutaj mniej więcej coś za tą ścianą będzie gdzie tunelik, ale jeszcze zrobię dach. Dobra. Już to jest gotowe. To teraz trzeba zrobić tunel. No dobra. To w tym tunelu mniej więcej umieścimy... Ojoj. Umieścimy nowy spawner mobów, ale ja najpierw zrobię taki pokoik i chyba zakończę nagrywanie. Może ten film jest taki krótki, to jednak i tak kolejne filmy będą z tego. Tylko jak buduję ten przeogromny, jak będę budował ten dungeon. I mniej więcej po tych tunelach będą się przemieszczać bryzy. Wiem, tak, wiem, że one się tak nie nazywają, ale... A, nieważne. No i mniej więcej te tunele, w których będą ich spawnery, będą zbudowane z tych cegieł. I to będą takie...
Takie tunele. To ja tutaj zbuduję na razie dwa takie i widzimy się po przerwie. No i mamy coś takiego. Teraz wystarczy to jedynie zabunkrować. No i możliwe, że pierwszy odcinek poradnika, jak stworzyć taki piękny dungeon uważam za ukończony. Mam nadzieję, że ten film wam się podoba. I to głównie był promocyjny film, ale pod nim też macie pisać pytania, bo ja chcę w końcu zrobić to Q&A. No i wbijajcie też na Tygryskowo. Jak mówiłem już wiele razy, podawam IP, ale jeszcze w opisie podam. Żegnam się z wami Fiszerski. Pa!